Cześć! W dzisiejszym Lutuj z Wodzirejem opowiem Ci o tym, jak stworzyłem tymi oto rękoma tę skrzyneczkę. Nie będę używał specjalnie słowa case, bo to jest skrzyneczka, polska skrzyneczka na sterownik oświetlenia. A w zasadzie stworzyłem z kawałków drewna konsolę dla ubogich.
Koncepcja stworzenia skrzynki, tudzież dorobienia zawiasów do sterownika tak, aby inkorporować tablet i sterownik, pojawiła się już dawno temu. Coraz, gdy tylko przyszło mi nieco dłużej rozkładać sprzęt oświetleniowy, wracałem do tego projektu, udoskonalając go, jednak zostawiając go nadal w sferze wirtualnych projektów. W końcu przyszedł czas na podjęcie pewnych kroków. Zacząłem intensywne poszukiwania i odnalazłem firmę, która miała w swojej ofercie podobną skrzynię. Jednak pośpiech i radość z dokonanego wyboru przyćmiły mi ogromne wymiary zewnętrzne skrzyni. Upewniłem się tylko, że tablet i kontroler na pewno zmieszczą się w case'ie i dokonałem zakupu. Po dotarciu okazało się, że jednak gabaryt owej skrzynki jest nieakceptowalny i zwyczajnie nie zmieści się ona na naszym stole. Czas więc było zakasać rękawy i wziąć sprawy w swoje ręce. Pierwszym etapem, który dość sporo czasu pochłonął, to był wybór materiałów. Zależało mi, aby materiał był dość tani, wytrzymały, lekki i łatwy w obróbce. Oczywiście zapytacie pewnie, dlaczego nie użyłem laminowanej sklejki typowej dla systemów case. Po pierwsze, materiał nie jest tak łatwo dostępny. Po drugie, nie występuje on w formatkach i po trzecie, trzeba by było korzystać z listw narożnikowych, co podniosłoby cenę i trudność wykonania projektu dostępnymi narzędziami. Więc wybór padł na sklejkę liściastą osiem milimetrów występującą w formatkach. Taki materiał łatwo zamówić, odpad poprodukcyjny jest niewielki, a wyraźna struktura drewna nie wymaga, aby dla estetyki wykańczać brzegi skrzyni listwami. Od wirtualnej rzeczywistości do realnego świata droga czasem bywa odległa, dlatego projekt w SketchUpie traktuję jako ogólny zarys, a faktyczne wymiary planuję dopiero teraz, mając formatki na stole. Wyszło, że spokojnie na podstawę mojej skrzyni mogę użyć całej formatki, co oszczędzi mi wiele czasu na obróbkach, nie tylko podstawy, ale także i boków. Mozolnie i z rozwagą przymierzałem, czy zarówno sterownik, tablet, klawiatura, jak i okablowanie będą miały wystarczająco dużo miejsca, żeby urządzenie działało jak konsola. Jedyne wymagane podłączenie to to do prądu i ewentualnie linia D M X. Gdy już zakończyłem przymiarki, przyszła pora na dokładniejsze wymiarowanie i odrysowanie linii. Tu z pomocą przyszedł mi kątownik typu japońskiego. Nie jest to drogie narzędzie, a potrafi przenieść pomiary z bardzo dużą precyzją. Pomiary robiłem etapami i za każdym razem dostosowywałem i kalibrowałem cięcia tak, aby ścianki mojej skrzyni były jak najbardziej równe. Cięć dokonywałem na starej pile radialnej DeWalt. Ta piła może ciąć jak zwykła ukośnica, ale ma też między innymi funkcję cięcia wzdłużnego. I z tych dwóch opcji korzystałem podczas tego projektu. Początkowo ciąłem na tarczy do laminatów z dużą ilością zębów, ale niestety Dość mocno przypalała ona sklejkę i była ciut za mała, więc potem ciąłem już zwykłą czterdziestozębówką. Cięcia pierwszego dnia nie były zbyt równe. Było już zbyt późno, a ja zbyt mocno chciałem zacząć pracę. Nie poświęciłem zbyt dużo czasu na ustawienie piły. Drugiego dnia przy pomocy porządnego kątownika ślusarskiego ustawiałem i sprawdzałem piłę przy każdej zmianie nastawienia. I ta kalibracja dała fenomenalne rezultaty. Jak przy wielu innych pracach domowych byłem umiarkowanie zadowolony z cięcia, tak teraz przy poświęceniu odrobiny czasu na porządne ustawienie tarczy cięcia wychodziły niemal perfekcyjnie. Wcześniej wspominałem także o kalibracji wymiaru desek. Po każdym cięciu warto bliźniacze elementy jeszcze raz dociąć na żądany wymiar, lecz tym razem oba naraz. Dzięki temu uzyskamy jednolite wymiary. Po cięciu każdy brzeg szlifowałem ręcznie. Choć na początku używałem szlifierki taśmowej, to szybko zrezygnowałem z tego pomysłu, bo ręcznie szło szybko i bez obaw, że zdejmę za dużo materiału. Cięcia wzdłużne na pile radialnej to nie jest najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Pierwszego dnia popełniłem błąd, ponieważ ciąłem nie w tę stronę co trzeba, co skończyło się wylotem deski spod piły. Niestety nie zarejestrowały tego kamery. Zależało mi na tym, aby moja skrzynia otwierała się i działała niczym laptop. Idealne do tego celu były zawiasy z regulowaną siłą docisku. Żeby mieć pewność co do rozplanowania otworów i wymiarów skrzynki, tymczasowo zamontowałem je wkrętami do przyszłej klapy skrzyni. Prowizorycznie skręciłem ściany skrzyni na kątowniki meblowe, po to, żeby dokładnie pobrać wymiary górnej klapy i przedniego zamknięcia. Wymierzyłem też, gdzie powinna znajdować się półka na sterownik. Znów prowizorycznie wkręcam wkręty, żeby sprawdzić, czy wysokość półki sprawi, że klawiatura, sterownik i tablet zmieszczą się w jednej skrzyni. Przed ostatecznym przytwierdzeniem ścianek upewniam się, że wszystkie kąty są zachowane. Jeśli chodzi o sposób połączenia ścianek, to użyłem prostej listewki drewnianej nabytej w lokalnym sklepie budowlanym. W tejże listewce oznaczyłem środek i nawiercałem otwory na wiertarce stołowej. Później oznaczałem miejsca otworów na ściankach i podstawie mojej skrzyneczki. Część otworów wykonywałem również na wiertarce stołowej, a część wierciłem ręcznie przy użyciu adaptera kątowego. Finalnie skręcam wszystko na śruby M sześć, co daje całości jeszcze bardziej surowy wygląd. Jakimś cudem z poprzednich niezrealizowanych projektów ostało mi się idealne gniazdo X L R, pod które wykonałem otwór w tylnej ściance. Drugim cudem było też znalezienie gniazda zasilającego, które to też nie wiadomo czemu od lat walało się po moim warsztacie. Listewki, na których opiera się klapa, wykonałem z resztek materiałów pozostałych po cięciu sklejki. Technika ich zamocowania jest bardzo prosta. Najpierw przyklejam je klejem błyskawicznym, aby pozostały w miejscu, do którego przybijam je króciutkimi gwoździkami. Częściowo skręconą skrzynkę czas zabezpieczyć. I tu także skorzystałem z zasobów mojego warsztatu, bo znalazłem olej do blatów kuchennych, którego to resztka została mi po konserwacji, jakżeby inaczej, kuchennego blatu. Taka forma zabezpieczenia daje nam odporność na wilgoć oraz jest przyjazna dla użytkownika, bowiem jest to olej do kontaktu z żywnością. I idąc tą logiką, ja trzymając przez wiele godzin dłonie na skrzyneczce nie będę narażony na działanie szkodliwych chemikaliów, jak to by miało miejsce w przypadku korzystania z innych olejów czy lakierów nieprzeznaczonych do kontaktu z żywnością. Sklejka pokryta tą powłoką z czasem będzie ciemnieć, co doda mojej konsoli charakteru i duszy. Po pomalowaniu przymocowałem gniazda, jednak montaż na nity okazał się niezbyt trwały ze względu na nieodpowiednią długość nitów, które to posiadam w swojej kolekcji. W późniejszym czasie postaram się wymienić nity na dłuższe. Po kilku dniach dotarła także szyna do szuflady i ten etap najbardziej blokował mnie przed rozpoczęciem pracy. Myślałem, że wykonanie szuflady będzie dużo trudniejsze niż faktycznie to miało miejsce. Okazało się, że wcale nie jest trudne wykonać taką szufladkę. Wystarczy mieć dobry rysunek techniczny od szyny i odpowiednie urządzenia pomiarowe. Wykonanie takiej szuflady nie jest kłopotliwe. Żeby zabezpieczyć klapę przed przypadkowym otwarciem, użyłem czegoś, co nazywa się zatrzaskiem okiennym i działa wyśmienicie. Przód scala klapa, która jest montowana na klasyczne motylki. Po bokach skrzynka ma wygodne uchwyty do przenoszenia. Nie obeszło się także bez drobnej korekty wymiarów. Górna półka musiała być podwyższona o dwa patyczki od lodów. Zabrakło tych kilku milimetrów, aby szuflada mogła spokojnie wysuwać się wraz z klawiaturą do programowania, która jest dość gruba. Na szczęście wszystko wysuwa się, zamyka i otwiera, co prawda na ciasno, ale to dobrze, bo przynajmniej w skrzyni nie ma za wiele luzu na swobodne przemieszczanie się sprzętów podczas transportu. Połączenia elektryczne wykonałem za pomocą sprytnych kostek Wago. To rozwiązanie daje mi dużą oszczędność przestrzeni niż gdybym użył listwy zasilającej. Dodatkowo, jeśli w przyszłości potrzebowałbym podłączyć bądź wymienić któryś kabel, to kostki umożliwiają szybkie wypięcie przewodów. Należy pamiętać, aby odpowiednio zaizolować i zabezpieczyć połączenia elektryczne, aby uniknąć fajerwerków. Teraz etap, z którego może nie jestem jakoś najbardziej dumny na świecie, ale żeby zaoszczędzić miejsca, musiałem w jakiś sposób podłączyć ładowarkę, która to zasilać będzie hub U S B oraz telefon, bądź w przyszłości lampkę. Ładowarkę do tableta również podłączyłem pod Wago, rozcinając kabel zasilający. Akcesoria zamontowałem na trytytki bądź przykleiłem na stałe do tylnych ścianek skrzynki.
Jak widzicie, skrzyneczka, którą tutaj mamy, finalnie wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ma taki surowy, działkowy, bym powiedział, klimat takiego gołego drewna. Bardzo lubię właśnie te rustykalne klimaty. Z czasem ta skrzyneczka będzie coraz bardziej ciemnieć, ponieważ użyłem tutaj oleju. Co mamy z takich ciekawych funkcji? Tutaj mamy zatrzaski. One się nazywają zatrzaski oknowe czy coś takiego. Działa to w ten sposób, że przesuwamy rygiel w prawo, a jak chcemy otworzyć, to naciskamy sobie tutaj za ten przycisk. Super sprawa, świetnie działa, blokuje nam klapę, żeby nie otwierała się przypadkiem podczas transportu i Te zaczepy wcale nie były jakieś fenomenalnie drogie, a sprawdzają się wybornie. Kolejna rzecz, na której bardzo mi zależało, ale to to, żeby mieć po prostu klawiaturę do programowania schowaną tutaj pod spodem z szufladce wysuwanej. No i oczywiście można też tutaj jakieś kable, akcesoria i tak dalej mieć. Ta klawiatura to jest taka klawiatura kupiona na zagranicznym, wschodnim portalu aukcyjnym. Ona generalnie służy do kas fiskalnych. Można sobie ją zaprogramować w dowolny sposób, skróty klawiaturowe, no i dzięki temu łatwiej mi się programuje. W czasach, kiedy kupiłem tą klawiaturę, jeszcze nie było tej N X P, do, dedykowane do Onyxa klawiatury, więc super ułatwia mi ta klawiatura sprawę i jest no mniej więcej trzy razy tańsza. Jak widzicie, kontroler mieści się, jest też miejsce na tablet. Tutaj w razie co, gdybym miał taką potrzebę, też zmieści się drugi kontroler. Dlatego też tutaj jest wyciągnięty kabel U S B. Kabel U S B jest wyciągnięty właśnie po to, żeby ten kontroler w razie co mógłbym działać na dwa kontrolery. No w przypadku większych jakichś spektakli czy koncertów to naprawdę ma sens. Jeżeli chodzi o te case'y tradycyjne, to tak jak widzieliście w tamtym poprzednim dużym case'ie robionym na zamówienie, jest dużo takich rzeczy zbędnych, które musisz tak czy inaczej przenosić. Na przykład ta górna obudowa ogromna, która po prostu jest tylko po to, żeby chronić górę, no nie tylko po to, no ma, ma ważną funkcję, ale to jest noszenie tak naprawdę dodatkowych kilogramów. Ja nie jestem firmą rentalową, ten kontroler jest tylko i wyłącznie dla mnie, więc materiał, z którego zbudowana jest skrzyneczka, może być lekki, nie musi być pancerny i zależało mi na tym, żeby wykorzystać każdą ściankę tej obudowy, każdy gram, który niosę ze sobą czy pakuję do samochodu, żeby był wykorzystany. I tak się dzieje na przykład z klapą. Zobaczcie, klapa jest od razu też miejscem, w którym montuje się tablet. Szufladka oczywiście też jest potrzebna. Nie mam tutaj podwójnych ścianek, może to troszkę osłabia konstrukcję i nie jest tak odporne jak tamte zrobione na zamówienie, ale tak jak mówię, nie jest mi potrzebna aż tak mocna skrzyneczka, gdyż ten kontroler czy tamten przez lata nosiłem w plecaku i nic się absolutnie z nim nie działo, bo jak widzicie, on nie ma żadnych mechanicznych części, więc nic tutaj praktycznie nie może się uszkodzić od upadku. Oprócz oczywiście płyty głównej i plastików, ale całość jest naprawdę mega, mega solidna. W związku z tym chciałem wykorzystać każdy element do tego, żeby miał jakąś funkcję oprócz tej funkcji ochronnej. Co jeszcze mnie ucieszyło, co nie było zaplanowanym efektem, ale myślałem, że jedynym niepotrzebnym, niepotrzebną jedyną rzeczą będzie ta klapa z przodu, która będzie pełniła funkcję tylko klapy z przodu. Jednak po oględzinach i po pobawieniu się chwilę zobaczyłem, że idealnie przykrywa ona tutaj kontroler i super tak na ciasno, tak ładnie pasuje. W związku z tym Gdy mam potrzebę, mogę sobie tutaj ustawić klawiaturkę, mogę sobie tutaj położyć myszkę i w ten sposób mogę dodatkowo jeszcze korzystać z kontrolera. Także udało mi się, że każda ścianka w tej skrzyneczce ma jakąś dodatkową funkcję oprócz funkcji ochronnej. Także ani gram nie jest noszony przez moje ciężko zarobione mięśnie bez potrzeby.
A i ogromnie ważna sprawa, to już jest taka jakby no, pełnoprawna konsola, bo wszystko jest w jednym miejscu, nie trzeba nic podłączać, tylko wystarczy ją otworzyć i grać. W tym momencie nawet jest trochę lepiej niż z konsolą taką firmową, drogą, bo lecimy na baterii. To wszystko jest zasilane teraz bateryjnie, nie jest podłączone w ogóle do prądu i przez kilka ładnych godzin możemy na tej baterii działać. Tak się ją zamyka, kończymy sztukę. Zamykamy to, zamykamy to, wsuwamy szufladkę, ta szyna dosyć mocno trzyma, dokładamy klapę przednią i zamykamy motylki. Proszę bardzo, najpierw jeden delikatnie, potem drugi troszkę mocniej już możemy, wtedy nam klapa nie odskoczy. Proszę bardzo, kontroler cały czas jest włączony, cały czas działa, więc jakbym chciał przenieść się z miejsca na miejsce, to też jest taka możliwość i swobodnie możemy ruszać w dalszą drogę. Jeszcze jedna rzecz do poprawy, może wy mi coś podpowiecie. Ten tablet jest zamocowany na rzepy, przyklejony jest na Bonaterm, taka, taki tutaj materiał. No nie jest to najlepsze połączenie, często mi to odpada. Wiem, że są też takie wydrukowane trzy D narożniki, ale niestety one są jakoś tak bardzo drogie, a ja bym potrzebował czterech, więc może podpowiecie mi jakoś inaczej, jak zamontować ten tablet. No i tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie mojego filmu. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie subskrypcję, zostawcie łapkę w górę dla zasięgów, żeby nasz kanał urósł w siłę i będę wtedy realizował jeszcze więcej takich ciekawych projektów, na które to obecnie nie za bardzo mam czas, a Wasze lajki, Wasze subskrypcje naprawdę motywują mnie do działania. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się podoba projekt takiej skrzyneczki, co byście zmienili, co byście zrobili lepiej, albo co wa-, zrobi-, co Wam się po prostu podoba. Czekam na Wasz odzew i pozdrawiam serdecznie. Hej!